No cześć, dzień dobry, tu Sherlock, trzydziesta część odcinkowej, pogawędkowej serii. Materiał, który będziecie oglądać dziś oraz w następnych filmach, będzie pochodził z maratonu, będą to moje mecze na odznakę mistrzowską na Progetto. Podczas maratonu zdobyłem ich osiem i myślę, że dadzą nam okazję do poopowiadania o tej bardziej taktycznej stronie WOTA. Jesteśmy na mapie Karelia, jest to jedna z moich ulubionych map i w matchupie nie ma ani jednego lighta. Sprawia to, że ja grając Progetto z optyką, ponieważ tak najbardziej lubię wykorzystywać ten pojazd, muszę zająć odpowiednie miejsce, aby wygenerować spota moim sojusznikom. Drużyna rozdziela się dosyć standardowo. Niszczarki zajmują jeden z balkonów na naszej bazie, ciężkie wraz z kolegami jadą na przepychacz i jak widzicie arty ulokowały się, aby ich wspierać. Obrabowaliśmy C S A z punktów H P, ja jako że posiadam bardzo dobry view range, jestem w stanie go zobaczyć, on jako że posiada bardzo dziadowski view range, nie jest w stanie zobaczyć mnie. Tak, W O T jest grą o wizji, jeżeli my ich widzimy, możemy do nich bić, jeżeli oni nas nie widzą, no nie mogą nam oddać i jeżeli potrafimy znaleźć takie miejsca, w którym mamy pewne strzały za darmo, które nie będą narażone na ripostę od strony przeciwników, jak najbardziej na Karelii właśnie z tego miejsca jesteśmy w stanie to zrobić. No i nadchodzi przeciwny I S, no i jego wizja również jest dziadowska. Mogę sobie pozwolić na pompowanie w niego obrażeń, tym bardziej, że upewniłem się, że E dwadzieścia pięć nie będzie w stanie ze swojej pozycji mnie zobaczyć. Sytuacja w miarę wyrównana, nie możemy za bardzo ryzykować, nie chcemy się eksponować, tym bardziej, że przeczuwam, że o właśnie ten I S dwa będzie chciał skrócić na drugą stronę przestrzału. Co w tej sytuacji przeceniłem, byłem przekonany, że I S, który zajął tam pozycję w krzaczku za kamieniem, nie będzie w stanie mnie zobaczyć. Troszkę popsuło mi to tutaj szyki i przez to, że nie zareagowałem odpowiednio na spot I S A, który krył się tam za miękkim coverem, za buszem, nie zjechałem tutaj po oddaniu pierwszego strzału asekuracyjnie, no zebrałem więcej niż chciałem zebrać. I S A dwa Shielded udało się jednak ukarać i co robimy teraz? Jesteśmy narażeni w tej miejscówce na atak ze strony arty, tak? Balkon też nie ma innego zajęcia, będzie bardzo łatwo w stanie się nami interesować. I te czołgi, które przeskoczyły mi przez przestrzał, one nie pojechały w tamto miejsce, aby stać w tamtym narożniku, one będą puszować. Tak jak woda, będą sobie tu, to będą jechać wzdłuż jedynki, później wzdłuż poziomu A i zaraz wyjechaliby mi na twarz i Bijąc się tutaj z artami, z healem oraz z czołgami, które na mnie wyjechały, nie byłbym w stanie nic zrobić. Co zrobiliśmy zamiast tego? Zamiast zostać, zajęliśmy lepsze pozycje, stworzyliśmy dystans pomiędzy nami a przeciwnikami. Możemy sobie tutaj przeładować, możemy pograć pod buszę i możemy zaatakować przeciwników, którzy wiemy, że zaraz nadejdą właśnie z tego przesmyku na A trzy. No i tak też się dzieje. Udało mi się wyspotować C S A, który nie jest w stanie schować się od razu po zostaniu zobaczonym. Daje nam to okazję do oddania pewnych strzałów i jako że posiada gównianą wizję, nie jest w stanie nas zobaczyć. Jako że skrócił bardzo blisko i wzdłuż tego kamienia będzie w stanie zbliżyć się do mnie, aby zobaczyć mnie w odpowiedzi i narazić na ripostę od strony przeciwników, zrobimy jeszcze jeden myk na półkę wyżej. Tak? Karelia jest bardzo ciekawa mapa, ponieważ baza znajduje się bardzo wysoko i posiada takie pierścienie, na których można tutaj zająć bardzo fajną miejscówkę i na zbliżających się przeciwników cały czas pompować obrażenia, tak? Stworzyć sobie przewagę dystansu, aby przechylać cały czas przewagę zwycięstwa. W tym momencie jest cztery do ośmiu, ogromna strata punktów H P, no i z taką drużyną, która tutaj na pierścieniach, nie stojąc w krzaku, nie stojąc za twardym coverem, po prostu dała się wytłuc, muszę współpracować, tak? Moje decyzje muszą uwzględniać to, że przegrywamy i przeciwnik posiada wiele, wiele luf więcej niż my mamy tutaj do dyspozycji. Moje plany muszą uwzględniać to, że na mojej drużynie nie jestem w stanie za bardzo polegać. Muszę być samodzielny, muszę sobie spotować swój damage, muszę zadawać obrażenia i muszę pozostać bezpieczny. Muszę wykorzystywać mechanikę gry, mechanikę busza, mechanikę wizji. Wszystko muszę robić tak, aby być w stanie tak znaczącą przewagę przechylić, odwrócić z powrotem na naszą korzyść. Udało się spotnąć ten czołg, który właściwie pojedynkę zadecydował o losach tej bitwy. E dwadzieścia pięć był w stanie skrócić na bardzo agresywny krzaczek do przodu i podświetlać tutaj moich sojuszników, którzy nie mają tyle umiejętności w zajmowaniu dobrych pozycji. Moi sojusznicy zostali wybici na open. I co nam się pokazuje, jedzie na nas Polak. Czekam na drugą pestkę, ponieważ potrzebuję dwóch pestek, aby włączyć go z bitwy. Miał dziadowską wizję, ale był tak blisko, że był w stanie mnie zobaczyć. Podaniu strzałów od razu skracam do tyłu i teraz będę chował się za twardy cover, aby osłonić mnie od heala i może zminimalizować potencjał wystrzału tutaj na moją lokację od artylerii. Bardzo fajnie zniknęliśmy. Teraz możemy popracować nad tym zbliżającym się I S M dwa Shielded, którego wcześniej mieliśmy okazję mocno obić. Nie posiada już dużo H P.
I przez to, że strzał był dosyć celny, mogłem to zrobić na miękkim krzaku, tak? Jeżeli mm, I S dwa Shielded byłby w zasięgu dwóch strzałów, potrzebowałem dwóch pestek, aby go wyłączyć, musiałbym wycofać się na tyle, aby mm, uczynić ten krzak przede mną nieprzezroczystym, tak? Aby dał mi swoje camo value i aby mógł zostać niezauważony po oddaniu strzału i dopiero w ten czas oddać drugi decydujący strzał. Podpowiadam tutaj T dwadzieścia pięć, że ten I S jest do zone-shotowania. No, T dwadzieścia pięć nie reaguje, stoi sobie w kąciku i dłubie w nosie w najlepsze. Nie jestem w stanie sface-checkować I S-a, ponieważ jest w stanie mnie wyłączyć z bitwy. Ponadto nie wiemy jeszcze, gdzie znajduje się jeden niszczyciel i nie wiemy, czy arty zrelokowały się, zjeżdżając tutaj, pikując na I S-a. Nawet jeżeli byłbym w stanie go wyłączyć, arty albo jego sojusznicy być może mogliby znaleźć kąt, aby mnie ukarać. I troszkę wybiło mnie to z rytmu, bo ten T dwadzieścia pięć po prostu mógłby wyjechać na tego Isa jolo, nawet przyjąć jedną bułę i wyjść z tego obronną ręką. No niestety nie chcę zostawić swoich punktów H P i nic nie jesteśmy w stanie z nim zrobić. Choć powiem szczerze, że to, co robię teraz, również nie należy do najmądrzejszych, ponieważ jestem teraz narażony na potencjalnie spot z bardzo wielu miejsc i bardzo mało jestem w stanie dać swojej drużynie, jeżeli zginąłbym po prostu tutaj wyspotowany z heala. Wykalkulowałem sobie, jednak doszedłem do tego, że nie jest to najlepsza decyzja i zadecyduję, że chciałbym wyłączyć tego Isa pod innym kątem, wykorzystać inny kamień, aby być osłonięty tutaj od balkonu i wyłączyć tego Isa. I teraz widzę, że jest bardzo dobra do tego okazja, ponieważ zajął miejscówkę, ale chciał właśnie podejść go od boku i wyłączyć tutaj z tej pozycji, którą właśnie zajął. Zajmujemy twardy cover, nie chcę pozostawać na open i być po prostu wyłączony z tej gry, bo myślę, że będę w stanie jeszcze coś tutaj ciekawego ugrać. Czekam, aż żarówka zgaśnie, nie wykonuję żadnego ruchu, żeby nie dać przeciwnikom szansy nawet na pomyślenie, że będę gdzieś się tutaj relokował. Powtóreczka troszkę tu się przycięła, ale po prostu wykorzystując kamień całkowicie zasłoniłem swój odwrót i teraz właśnie ta relokacja ma na celu zaskoczenie S U sto pięćdziesiąt dwa, który jak wszystkie ruskie czołgi posiada dziadowską wizję i nie będzie w stanie jej zobaczyć. Zobaczcie, mimo że jestem bardzo blisko w kręgu wizji. Su oczywiście udało się wymanewrować, W O T jest to gra o wizji, on nie może zobaczyć nas, nie jest w stanie zrobić praktycznie nic, my widzimy go i tutaj wraz z sojusznikami jesteśmy w stanie go wyłączyć. Bardzo proste narzędzia, wykorzystanie tych elementarnych w zasadzie mm, struktur w grze, aby mm, przechylać szale zwycięstwa na naszą korzyść.
Pozostało trzech graczy w drużynie przeciwnej i razem sto dwadzieścia pięć ruszamy na polowanie za świnkami. No i jeszcze przyłapaliśmy świnki podczas sezonu migracyjnego do miejsca ich narodzin, czyli do garażu. No i cóż to był za mecz. Mogliśmy tak zakrzywić, nagiąć reguły gry, tak wykorzystać wizję, dystans, aby ciągle osłabiać wygrywających przeciwników. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, ten mecz po prostu byłby przegrany, bo przewaga chyba czołgów w jednym momencie osiągnęła pięć maszyn i przewaga iluś tysięcy H P oraz takiej ilości luf więcej w drużynie przeciwnej. No jest to po prostu zazwyczaj nie do odwrócenia, jeżeli nie wykorzystamy mechanik gry tak mocno, że przeciwnik nie będzie w stanie na to odpowiedzieć. Zajęliśmy na początku bardzo ważne miejsce, przestrzał, mogliśmy spotować przeciwników, mieliśmy informacje, co robią. Drużyna przeciwna nie posiadała takiego spotera na początku. Mogliśmy zaobserwować trzy czołgi na tamtej flance, mogliśmy wziąć pod uwagę to, że będą na nas relokować. Niefortunny na początku spot dał przeciwnikom okazję na zadanie obrażeń. I co jeszcze bardziej zadecydowało o tym, jak bardzo bezpiecznie musimy rozegrać tą grę. Kiedy miałem okazję, kiedy zgasłem i wiedziałem, że przeciwnicy nacierają na to miejsce, to miejsce, w które zająłem, jest zagrożone przez nacierających przeciwników, zrelokowałem się i robiłem to praktycznie do samego końca meczu, cały czas szukając przewagi, cały czas wycofując się na niewidce, bo przeciwnicy nie są w stanie zareagować na manewry, na skok z miejsca na dalsze miejsce, kiedy po prostu ich nie mogą zobaczyć. W takiej sytuacji, trzymając cały czas dystans, dajemy sobie tą przewagę. Cały czas generujemy element zaskoczenia, bo przeciwnik się zbliża, jest zobaczony, strzelamy, wycofujemy i znowu przeciwnik się zbliża, jest strzelany, my się wycofujemy. Na Karelii można robić to bardzo dobrze, ponieważ mapa to w zasadzie są tutaj w okolicy naszej bazy takie pierścienie i nie ma chyba bardziej książkowego miejsca do wykorzystywania odwrotu, aby ciągle być zagrożeniem tutaj dla przeciwników, samemu jednak nie szastając swoimi H P, nie pozostając tutaj na pierwszej linii w zasięgu rażenia przeciwników. No i w tym meczu odznaka mistrzowska udało nam się odkręcić bardzo, bardzo dużą przewagę ze strony przeciwników, cztery tysiące sześćset zadanych uszkodzeń, tysiąc pięćset asysty, z tego co pamiętam sześć fragów. Napracowaliśmy się bardzo dużo i to właśnie dzięki temu, że byliśmy w stanie wykorzystać twardy cover, busza, relokację, naszą szybkość, naszą wizję, której przeciwnicy, czołgi przeciwników nie posiadały. Tak? Ruskie czołgi, polskie medy nie posiadają najlepszej wizji, nawet z optyką nie są w stanie osiągnąć zadowalającej wartości, która mogłaby tutaj kontestować czołg z dobrym camo, z bardzo dobrą wizją i często wykorzystującym mechanikę busza, nie są w stanie wykonywać swoich ruchów niezauważeni i my, trzymając na nich dystans, umożliwiający nam spotowanie i oddawanie strzałów, na które przeciwnik nie jest w stanie zadać jakiejkolwiek odpowiedzi, no w ten czas możemy wykonać bardzo dużą pracę i odkręcać mecze właśnie takie jak ten. Mam nadzieję, że podpatrzyliście coś ciekawego, że ten materiał będzie dla Was użyteczny. Dzięki za oglądanie filmu, dzięki za łapki, wszystkiego dobrego na randomkach. Powodzonka i pa.